Już w jednym z poprzednich programów, na których mówiliśmy o przedświątecznych targach, zapowiadaliśmy, że będą także świąteczne targi na Księżym Młynie i właśnie teraz na nie trafiliśmy. Tłum absolutny, bardzo wielu wystawców i bardzo wielu oglądających, ale również kupujących i zaraz ruszymy w ten tłum i przekonamy się, co takiego można tutaj zobaczyć, jakie cudowne rzeczy przygotowali ci, którzy je wystawiają i jakie prezenty dzięki temu można kupić na święta. Targi na Księżym Młynie odbywają się cyklicznie i można tu sobie przychodzić w różnych miesiącach roku. Ale teraz co jest wyjątkowo, jest specjalnie, bo jest przedświątecznie?
Tak, grudniowe targi są szczególne, bo są świąteczną edycją. Wyjątkowe jest też to, że jesteśmy pod dachem, pod gościnnym dachem Akademickiego Centrum Designu i wyjątkowy jest w tej edycji rekord wystawców, bo prawie 80.
No właśnie, ja tutaj przedzierając się zauważyłam, że jak się wchodzi do tego budynku, to oprócz tego, że macie konkurencyjne drugie też targi, to jak już się wchodzi na waszą stronę, to każdy centymetr właściwie przestrzeni, jak jest gdzieś jakieś zagłębienie, jakiś korytarzyk, jest wypełniony, bo rzeczywiście trzeba było upchnąć gdzieś tych wszystkich ludzi, którzy chcą tutaj się wystawiać.
Nawet wyszliśmy na zewnątrz, jest też część plenerowa. Tylu było chętnych w tym roku. Jeszcze jest kilkanaście osób na liście rezerwowej, ale niestety nikt nie zrezygnował. Także ogromne zainteresowanie, również ogromne zainteresowanie ze strony odwiedzających, bo mamy sobotę, która tak zwyczajowo jest troszeczkę takim dniem, dużo ludzi są jeszcze w pracy, bardziej w niedzielę już przychodzą tłumnie. Od 11 byli już pierwsi kupujący, zwiedzający. Ja chciałam tylko powiedzieć, że ten targ drugi nie jest konkurencyjny, to jest targ studentów. Robimy już od jakiegoś czasu te targi równolegle, łączymy siły, czyli Akademickie Centrum Designu i Fundacja Przędzalnia Sztuki.
Ja tak trochę mówię konkurencyjny, bo jak się wchodzi, to trzeba na pierwszy ogień wybrać, w którą stronę się idzie, czy w prawo, czy w lewo. I dlatego to jest ten dylemat, gdzie idziemy, ale można na spokojnie oczywiście najpierw jedną stronę całą obejść, potem drugą stronę.
Całą obejść i zobaczyć wszystko, jak ktoś da radę, bo naprawdę dużo, dużo się dzieje. To jest tak, że to zainteresowanie tym targiem, tą edycją świąteczną jest zdecydowanie większe, no bo też ci odbiorcy najprawdopodobniej przyjdą, bo po pierwsze w tym szale zakupów przedświątecznych to i sięgną po jakieś takie perełki.
Tak, bo jest coraz większe zainteresowanie i coraz większa świadomość, że prezent może, ma być, jest czymś unikatowym, właśnie czymś stworzonym przez artystę, przez rzemieślnika, więc jest coraz większa popularność szukania tego typu prezentów. Poza tym już targi w ogóle organizujemy od 2019 roku, a targi w Akademickim Centrum Designu, nie wiem, czy się dobrze doliczyłam, czy od trzech chyba sezonów, więc to już jest pewien taki must see, must have, żeby tutaj przyjść. Już się wpisały te targi w cały harmonogram wydarzeń kulturalnych, więc ludzie już wiedzą i czekają na nie, też się dopytują, kiedy są w danym roku. Więc to już się stworzyło taką tradycją, można powiedzieć, rytuałem, czyli świadomość z jednej strony, że warto kupować unikatowe prezenty w pojedynczych egzemplarzach, zrobione z duszą, z sercem, z kunsztem, nie z masowej produkcji, a dwa, że już impreza wpisała się na stałe w ofertę kulturalną naszego miasta.
Ci, którzy przychodzą kupować, dopytują wcześniej, jak to jest z wystawcami. Jest już taka lista tych, którzy zapisują się, jak tylko można się zapisać, bo się boją, że trafią na listę rezerwowych właśnie i potem będą musieli czekać na łut szczęścia, że wiadomo, że jest ekipa takich wystawców, którzy będą.
Tak, jest stała ekipa wystawców, chociaż niestety zdarza się, że właśnie część z nich zapomina, że trzeba tej wpłaty rejestracji na targ dokonać wcześniej. My jesteśmy o tyle wyjątkowymi targami, że u nas nie ma selekcji, bo większość targów, właściwie wszystkie inne, które znam, robi nabór, a potem robi selekcję, ogłasza listę wystawców. U nas jest to w takiej formule otwartej. Wyznaczył to trochę plener, ponieważ plener na Kocim Szlaku jest pojemny, można się nawet zgłosić na 2 dni przed targiem, więc ten nabór jest ciągły, ponieważ robimy go raz w miesiącu od maja do października. Właśnie zima, grudzień i początek sezonu, kwiecień są wyjątkowe, bo robimy je w Akademickim Centrum Designu, gdzie po prostu przestrzeń jest ograniczona. Stąd w jakimś momencie następuje stop, <laughs> czyli już nie przyjmujemy wpłat, więc stąd niektórzy po prostu nie zdążyli, zapomnieli. Naprawdę szeroki wachlarz różnych emocji, do smutku, czasem rozpaczy, że ktoś nie zdążył, to też świadczy o tym, jak bardzo wystawcy się do tego przykładają, szykują się specjalnie na ten targ, przygotowują, zwłaszcza ten świąteczny, gdzie przygotowują specjalny świąteczny asortyment.
Przechodziłam obok tego stoiska i sama sobie pomyślałam, że rzeczywiście jest coś takiego, że my się przez lata przyzwyczailiśmy do tego, że my te zdjęcia mamy w formie elektronicznej. My ich nie oglądamy. Taka jest prawda. My je robimy, my ich nie oglądamy. I w ostatnim czasie coś się zadziało w naszym życiu. Wracamy do wywoływania zdjęć, wracamy do tej formy fizycznej, ale chcemy, żeby to było coś lepszego niż lata temu te takie plastikowe albumy, co się przerzucało, przerzucało i też niewiele z tego wynikało. I co? Albumy artystyczne to jest odpowiedź na to zapotrzebowanie?
Myślę, że tak, ponieważ album artystyczny może być dostosowany do osoby, która będzie nim później obdarowana. Tak jak w moich pracach bardzo często staram się też używać jakichś cytatów, zdań, które będą pasować już pod konkretną osobę. Dopasowywuję też kolekcję do osoby, która będzie obdarowana nią, więc to nie jest ot taki album, który odkładamy. To jest tak jak wiele osób mi mówi, małe dzieło sztuki, w którym kolekcjonujemy coś najpiękniejszego, nasze wspomnienia, nasze życie, które nam naprawdę w obecnych czasach, w tym pośpiechu umyka między palcami. A to jest taki moment, żeby usiąść, przejrzeć te zdjęcia, wybrać te najcenniejsze chwile, czasami w gronie całej rodziny i rzeczywiście umieścić je w miejscu, do którego później się będzie wracać, które będzie się przyglądać z przyjemnością.
Albumy okazyjne, że jak chcemy komuś podarować coś na okazję, to że mogą być urodziny, może być jakaś rocznica i one też wtedy są specjalnie przygotowywane, żeby pasowały.
Tak, dokładnie. Ostatnio moja koleżanka poprosiła o przygotowanie prezentu na rocznicę ślubów dla jej teściów. Dużo fioletu, dużo różu, dobierała sama papiery razem ze mną. Miałam też na przykład zamówienie na fantastyczny album ślubny. Więc musiałam znaleźć motywy z Władcy Pierścieni, z Harry'ego Pottera, jakieś wróżki, ale też nie za słodkie, tylko bardziej mroczne. Dla mojej córki na urodziny stricte tęczowo, pastelowo, jednorożcowo. Ale też miałam na przykład zamówienie na album, który łączył dwie okazje. Był to album ślubny, a młoda para na dniach spodziewała się dziecka. Więc takie połączenie dwóch ważnych tematów dla nich.
Co się znajduje w tym albumie? Bo ja widziałam, że tam w środku to nie jest tak po prostu, że przerzucamy i tam są same zdjęcia, bo tam się dzieją rzeczy.
Jak mi ktoś powiedział na poprzednich targach, tam się dzieje magia. Każda strona to jest tajemnica. One są projektowane od zera, od samego początku. Możemy też powiedzieć, czy chcemy więcej zdjęć pionowych, bo zazwyczaj takie wykonujemy, czy poziomych. Możemy umieścić cytaty. Kiedyś projektowałam album, w którym pani poprosiła o miejsce, gdzie mogła później pewne słowa skierować dla wnuka, bo to był dla jej wnuka album. Możemy także umieścić tam takie małe zakładeczki, karteczki, też oczywiście z danej kolekcji papierów, na których sporządzamy notatki. Ja też ze względu na to, że od niedawna jestem bibliotekarką Miejskiej Biblioteki tutaj u nas, to też wkładam na przykład zakładkę do książki, bo bardzo nie lubię marnować papieru. I z tego, co mi zostaje, tworzę zakładki, więc one też są piękne, też są zawsze dobrane pod dany album.
Bardzo dużo biżuterii i zanim przejdę do tej biżuterii, która nam pokazuje, że święta tuż, tuż, to najpierw tak ogólnie, co to jest za pomysł, co to jest za koncepcja, co to jest za wykonanie?
Jest to biżuteria z gliny polimerowej. To tak w zasadzie glinę polimerową to kojarzymy z modeliną, czyli za czasów dzieciaka, jak tam gdzieś plastelina, tylko że teraz to już jest profesjonalny materiał, sprowadzany z zagranicy. On jest wypiekany w odpowiedniej temperaturze, w odpowiednim czasie. Wtedy modelina jest elastyczna, nie kruszy się. No i w zasadzie jest na lata, tak?
Bo jak już pani zaczęła mówić o modelinie, to ja sobie pomyślałam, że ja pamiętam, jak ja za dzieciaka robiłam coś z modeliny, to absolutnie tak nie wyglądało, ale rzeczywiście technologia i w tej kwestii poszła do przodu. No to teraz pomysły, bo jak jest materiał, to trzeba wymyśleć, co z niego zrobić. To jak powstają te pomysły?
No, czerpię w zasadzie ze wszystkiego, głównie od jakiegoś czasu z natury. Głównie kwiaty, liście. No ale tak jak mamy teraz okres świąteczny, no to oczywiście święta, więc wszelkiego rodzaju wypieki jak pierniczki, słodkości.
No i wszystko, co nam się kojarzy ze świętami, tak?
To ja teraz będę zadawała trudne pytania o to, co jest trudne, to znaczy co najtrudniej zrobić, bo każdy materiał ma jakieś tam swoje możliwości. Można sobie wymyśleć każdy wzór na świecie, ale czasem człowiek robi 50 razy coś, bo się uparł, a to nie wychodzi.
Myślę, że kwiaty, no płatki kwiatów, tak? No, modelina ma to do siebie, że no, działa jak plastelina, więc często jest też tak, że albo jest za miękka, więc się przykleja do palców, tak? Albo jest za twarda i nie da się jej tak plastycznie z nią pracować, jakbym chciała. No więc często kwiaty mają tak, są problematyczne, ale to myślę, że to jest kwestia wprawy. Gdyby ktoś chciał spróbować, to oczywiście jak najbardziej zachęcam.
Ja odczarowuję taki szok, że ludzie dochodzą i tak, Boże, jakie to jest drogie, bo gdzieś tam można kupić taniej. To kosztuje tyle, ile się nad tym czasu spędza.
Dokładnie. Ale czy ja wiem, czy bym powiedziała, że to jest drogie?
No są tacy, którzy mówią na wszystko, jak kosztuje więcej niż 5 zł, że jest drogie.
No za tą pracę ręczną to uważam, że to i tak są małe pieniądze, tak? Że no przede wszystkim to jest wkładane serce. Są to rzeczy unikatowe, niektóre naprawdę są robione tylko w jednym egzemplarzu, bo po prostu czegoś się nie da dwa razy tego samego powtórzyć, czy koloru, czy jakiegoś na przykład mieszania różnych kolorów, tak? A często po prostu zwyczajnie robię unikaty po to, żeby ktoś się czuł wyjątkowo nosząc taką biżuterię, tak? Dlatego uważam, że to są śmieszne pieniądze, jeśli chodzi o tego typu biżuterię, tak? W ogóle rękodzieło.
W świecie, w którym zabawek jest ogrom, tylko że te zabawki są takie, co są okropne, szybko się psują albo jeszcze bardzo hałasują i wcale nie są przyjemne. To jest powrót do czegoś najprzyjemniejszego.
To prawda, to są takie zabawki, które przypominają mi moje dzieciństwo, ponieważ takimi szmaciankami bawiłam się dawno temu, <laughs> ale pamiętam dobrze. No i przyszedł taki czas w moim życiu, że potrzebowałam jakiegoś odskoczni od codzienności i zaczęłam robić właśnie takie zabawki, bo to w covidzie, jak firma moja Cała zachorowała, a zajmowałam się szyciem ubrań z lnu dla kobiet i w domu miałam ścinki materiałów różnych i żeby się zrelaksować, zaczęłam robić te zabawki. Najpierw one były takie troszkę dziwne, bo to trzeba wszystkiego się nauczyć to zaczynałam zupełnie od takich śmiesznych pacynek i to okazało się, że przerodziło się w pasję, bardzo lubię to robić i właściwie muszę powiedzieć, że odnalazłam taką radość w pracy właśnie przy tych zabawkach i wielką przyjemność mi to sprawia i dlatego je robię.
Pierwsze to były na pewno próby i nie wiadomo było co i jak dokładnie, ale widzę, że powstała technika, która pozwala stworzyć te zabawki takie, że można sobie nawet skompletować po prostu rodzinę myszy czy rodzinę jakichś innych zwierzątek, bo one mogą tworzyć rodziny, bo są bardzo różne, ale można je jakoś tam spiknąć.
Można <laughs> tworzyć rodzinę, myślę, że były bardzo zadowolone z tego, bo nikt nie lubi być sam jak kołek. Można je przebierać w różne ubranka. Tu są różnej wielkości, są takie zabawki duże, są mniejsze, takie do zawieszenia na przykład przy torbie albo przy plecaczku. No i właśnie ta cała Lululino rodzinka się rozwija i mam nadzieję, że jeszcze będzie dużo pomysłów i dużo różnych śmiesznych zabaweczek, które cieszą oko. Bardzo tutaj mam miły czas, ponieważ przychodzą osoby, które już coś kupiły, a jak kupują drugi raz, to znaczy, że to jest dobre. To jest największa dla mnie radość i przyjemność, także no, ogólnie jest dobrze.
Ja muszę zapytać o garderobę, bo to, że są te zabawki robione, to jest jedno, ale dwa, ta garderoba mnie tutaj urzekła totalnie. Bo tu jest wszystko, tu są nawet dziergane sweterki. Ja też pamiętam z dzieciństwa, że jak niczego nie było, to mamy siadały i potrafiły zrobić mikrosweterki nawet dla najmniejszych lalek i to jest absolutny powrót do tego.
Zgadza się. No, myślę, że moje dzieciństwo było jeszcze dużo, dużo wcześniej niż pani, więc wtedy kompletnie nic nie było i bardzo dużo rzeczy były z recyklingu, który teraz jest tak bardzo na czasie, ponieważ wtedy stare swetry się pruło i robiło nowe, żeby one wyglądały no, lepiej i ciekawiej. Także można powiedzieć, że mam to we krwi.
Czyli powstają kolekcje ubrań. Pierwsze te projekty były z tego, co akurat było w domu, ale czy te zapasy się skończyły, czy one są niewyczerpane?
Proszę pani, <laughs> zapasy są niewyczerpane, dlatego że, tak jak już wspomniałam, szyliśmy z lnu i teraz już jestem na emeryturze, ale wszystko to, co zostało, zostawiłam, ponieważ uwielbiam len, uwielbiam to, ten len jako materiał, jest to najwspanialsza rzecz na świecie. No i myślę, że jeszcze sporo lalek może powstać z niego.